Do hymnu państwowego.
Nekla panią Annę Mizgajską. Proboszcza naszej parafii księdza Sławomira Strąkę. Przedstawicielkę Rady Rodziców panią Annę Jaszczak. Wieloletnią nauczycielkę naszej szkoły panią Iwonę Zawiślak. Wiceprzewodniczącego Rady Miasta i Gminy Nekla oraz długoletniego dyrektora tej szkoły pana Czesława Kozielskiego. Witam rodziców, nauczycieli, pracowników administracyjno-obsługowych oraz Was, drodzy uczniowie. Stanowią ocenę Waszego wysiłku i zaangażowania w zdobywanie nowej wiedzy i umiejętności. Gratuluję wszystkim, ale w sposób szczególnie tym uczniom, którzy za wspaniałe wyniki za chwilę otrzymają świadectwa z wyróżnieniem, nagrody i dyplomy. Chcę dziś jeszcze raz pogratulować wszystkim tym, którzy reprezentowali naszą szkołę w konkursach, zawodach sportowych, olimpiadach i przeglądach. Kochani, wszystkich waszych sukcesów nie sposób tu wymienić, ale wiele osób o was czytało w lokalnej prasie i na stronie internetowej szkoły. Dzisiejszy dzień jest szczególny dla uczniów klasy szóstej, gdyż kończą szkołę podstawową.
Przed nami wakacje.
We wrześniu rozpoczną naukę w gimnazjum. Drodzy absolwenci, życzę Wam, by wyniki sprawdzianu wskazywały Wam kierunki pracy w gimnazjum i byście z roku na rok coraz więcej i dojrzalej potrafili czerpać z mądrości Waszych nauczycieli, wychowawców i rodziców. Zakończenie roku szkolnego to okazja, by podziękować za współpracę Radzie Rodziców, rodzicom i wszystkim przyjaciołom szkoły.
Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, dzisiaj kończy się rok szkolny dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące jedenaście.
Był to rok dla uczniów, dla nauczycieli, dla dyrekcji szkoły, dla rodziców, w którym po raz kolejny podjęli trud kształcenia charakterów, wzbogacania wiedzy, rozwijania umiejętności, a dla pracowników oświaty tworzenia warunków właściwych do nauki i pracy. Przed Wami okres wakacji i zasłużonego wypoczynku po dziesięciu miesiącach intensywnej i wytężonej pracy, zarówno uczniów, którzy marzyli o dobrych ocenach, jak i nauczycieli, którzy podejmowali działania zmierzające do tego, aby ich wychowankowie osiągali jak najlepsze wyniki w nauce i dobrze przygotowali się do dalszego kształcenia dla y, odnalezienia swojego miejsca w ciekawym, ale też i trudnym współczesnym świecie. We własnym imieniu i w imieniu pana burmistrza gminy i miasta Nekla Karola Balickiego pragnę życzyć Wam wspaniałych wakacji, bezpiecznych, słonecznych, beztroskich i życzę Wam takiego wypoczynku, który umożliwi Wam naładowanie akumulatorów na dalsze lata, na kolejny rok pracy, której efekty będą widoczne po wielu latach, bo jak ktoś mądry powiedział, wszystko co doskonałe dojrzewa bardzo powoli.
Zostaje zamknięty pewien etap waszego życia, życia szkolnego. Na pewno dla każdego na trwałe wyrył się w pamięci i w sercu. W zdobywaniu wiedzy pomagaliśmy wam my, nauczyciele, próbując rozbudzić was ciekawość świata, wyjaśnić jego zawiłości. Pomagaliśmy rozróżnić rzeczy ważne od błahych. Nauczyciele okazali się fajnymi towarzyszami w czasie wycieczek, włączali się do waszych rozmów, ciekawi byli waszych problemów.
Wszyscy uczniowie, którzy korzystali z takiego motta, otrzymali wyróżnienia za najwięcej przeczytaną ilość książek. I tak, dla Nikoli Chudej. Za umiejętność czerpania z książek wiedzy i przyjemności z życzeniami dalszego rozwoju poprzez czytelnictwo. Dla Olimpii Wojkiewicz. Dla Krzysztofa Myszkera. Dla Weroniki Lewoczko.
Dodam, że jest to najlepsza czytelniczka w szkole. Dla Jakuba Kwiatkowskiego. Dla Klaudii Referma. Dla Zuzanny Tomiak. Dla Wiktorii Ratajczak.
Stawialiśmy czoła nie zawsze łatwym sytuacjom. Zawarliśmy wiele bezcennych przyjaźni. Szkoła umożliwiła nam rozwinięcie własnych, nieodkrytych talentów. Dążyliśmy do wytoczonych celów i potrafiliśmy je osiągnąć. Stało się to możliwe dzięki naszym nauczycielom i wychowawcom, którzy zawsze nas wspierali i ratowali.
Że słuchanie co roku tych samych, choćby najwspanialszych wierszy może stać się nudne, postanowiliśmy zaprezentować program na wesoło. Będzie nam niezwykle miło, jeśli uda nam się wywołać...
Dziś możemy na nie spojrzeć z przymrużeniem oka. Przypomnijmy sobie niektóre lekcje.
No proszę, Dawid wyjątkowo nie zapomniał przyjść na lekcję przyrody. Jakże się cieszę. Wykorzystamy ten fakt i porozmawiamy sobie trochę. Wymień regiony Polski.
No, yy...
Dawid, lubisz kiełbasę śląską?
Tak, proszę pani, najbardziej na ciepło z musztardą.
Pomyśl, skąd wzięła się nazwa twojej ulubionej kiełbaski?
Od Śląska.
A jadłeś kiedyś krakowską?
Bo to raz.
Popatrz, tu leży wyżyna.
Ja, ja, kukułka.
Znakomicie, to powiedz jeszcze dlaczego.
Bo mieszka w zegarze.
Przyniosłem wasze prace. Arku, chyba pomyliłeś się i oddałeś mi złą kartkę.
Ale skądże, proszę pani?
Sam zobacz, twoja kartka jest pusta.
Bo proszę pani, ja namalowałem łąkę, a potem kozę naszej sąsiadki.
Jak nazwiesz to, co zrobiłam?
Z kłamstwem, proszę pani, bo ja zjadłbym więcej.
A może jeszcze jedno zadanie. Mama położyła na talerzu trzy naleśniki, a potem dosmażyła jeszcze dwa. Ile naleśników leży teraz na talerzu? No, Szymonie?
Dwa naleśniki.
Jak to dwa? A tamte trzy?
To ja je przez ten czas zjadłem.
Ale wymyśliłaś. Dostaniesz drugie pytanie. Ja się myję, ty się myjesz, my się myjemy, wy się myjecie, oni się myją. Jaki to czas?
Sobota wieczór, proszę pani.
Danielu, patrzę na twój sprawdzian i mam wrażenie, że wypisał ci się długopis, bo twoja kartka jest prawie pusta.
Wiem, ale między datami były takie długie przerwy, że nie starczyło mi miejsca na
Ty usiądź, bo dostanę ataku serca.
Coração faz tica-tica contigo, com emoção faz tica-tica contigo.